Czujesz te góry?
Czuję. <laughs> Ale zarąbiste. Idę krowy pomiziać. Dawid, chodź tutaj krowkę pomiziamy. Ej, ona mnie nie ugryzie?
Nie wiem.
Fajne. Nie bój się, nie bój się.
Ucieka od ciebie.
Ucieka.
No jest wypas.
Ale fajne. Witajcie, witajcie na dzisiejszym y, spornym odcinku. <laughs> Dawid patrzy, nie, wiedzie, nie wiedzieli, że będę nagrywać. Także wiecie, tak to wygląda za mną. Nie wiem, czy to widać.
Ale wyjdą z tego, czekaj.
Zesiu zaraz będzie robił live'ika.
Wyjdą z samochodu.
A ja tego. A my zaraz się tutaj idziemy.
Byłem szybszy.
E, właśnie, a widzicie, na Rofan to się nazywa. Nie wiem, czy tam widać. O, Rofan, nie? No idziemy na, na górę. Zobaczcie sobie, mamy dzisiaj zaś piękną pogodę.
Jaki też dajemy?
trzydzieści stopni, a potem właśnie chcemy jechać jeszcze e, na jezioro, nie?
Austria?
Na, na to jeziorko właśnie. Na atol, nie? Także wiecie, tu wam też pokażę, jak to wygląda pięknie. Rofan. Idziemy zaraz też e, zapłacić za parking. Kurde, świeci mi tutaj w gały. Nie widzę konkretnie tak. Tak to mniej więcej wygląda. Wszędzie nas otaczają piękne góry. To co, chłopaki, idziemy zaraz? Wszystko macie?
Ja już odpalam streama.
No dobra. Ale nic nie widać przez to światło, nie? To spotkamy się właśnie u góry, nie?
Późno już odpaliłem.
Na górach już. Właśnie, właśnie ruszyliśmy, ludzie. Ale piękne widoki, naprawdę piękne. A tutaj z tyłu jest nasze jeziorko. Ten Achensee. Elegancko. Ciekawa jestem, ile to jedzie tak w ogóle taka podróż, nie? Ile, ile trwa?
Ale ładnie. Tutaj właśnie już wyszliśmy z tego i się kierujemy. E, zaraz wam pokażę. Ale piękny widok. Taka restauracja. Weszliśmy tu, póki wiecie, ludzi nie ma. O, zajedwabiście. Tylko uważaj, Dawid, trzymaj tu na, na ten lepiej. Ten plecak, żeby ci nie spadł czasem. Tam pokażę wam. Póki tu ludzi nie ma, nie? Gdzieś net, z netem walczy. <laughs> Teraz czas na zdjęcia.
Pośmiech?
Widzicie, jak tam chłopy robią zdjęcia?
Masz. Masz jak jest ten.
Idziemy teraz, właśnie się będziemy, teraz właśnie będziemy się kierować na dół.
No, zarobiste. Zarobiste wyszły. Tak.
Eee, wiecie, do siedemnastej tutaj jest otwarte. A wiecie, jeszcze mamy dużo, dużo drogi mamy, żeby jeszcze zejść, nie? Także wiecie, zaraz przestanę nagrywać, bo bardzo stromo jest. Nieraz mam trochę, tak wiecie, troszkę się boję, że nie wyrżnę. Ale ogólnie fajnie. Pogoda się fajna dopisy, dopi-, fa-, pogoda się fajnie zrobiła. Powiem wam, po górach to aż za gorąco, żeby łazić. trzydzieści stopni. A tego i zaraz się będziemy przebierać, jak zejdziemy. Może coś jeszcze sobie, wiecie, zjemy.
Mi każdy ten.
I potem będziemy szli e, na jeziorko. Pokąpiemy się trochę.
Dziura tylko cień.
Wiecie, jak jest. I trochę porelaksujemy sobie. Potem przyjdziemy, sobie coś zjemy jeszcze. No i potem może jakiś film obejrzymy, albo sobie w karty pogramy, zobaczymy, jak będzie. <laughs> Właśnie teraz przyszliśmy z góry, nie? Zeszliśmy, cali mokrzy jesteśmy, bo gorąco. I teraz właśnie jeszcze siedliśmy z Grzesiem, nam się udało w cieniu, bo wszystko jest zajęte. Grzesiu?
No, niestety.
Tu tak wygląda, widzicie, chatka. No, koło chatki tak fajnie. A tu macie zajebisty widok. Halo! <laughs>
piętnaście po.
Taka ziołowa herbata, her, ten nie? Orżatka. <laughs> Kurde, zaraz pijemy i zaraz będziemy musieli i zaraz będziemy musieli iść, niestety. Czekajcie, sobie tak nalejemy. To na lewo mi ten. Czekaj. Taka fajna butelka, że nawet bym nawet bym tak sobie wydudlała z butli, no. Dobra. To zdrówko.
Zdrówko.
Za wyjazd.
Za wyjazd.
Tu właśnie nad jeziorko idziemy. Tu właśnie chłopaki są. Ale powiem wam, że sztosik. Tu Dawid nagrywa. <laughs>
Bez streamuję.
Młody. Dawid streamuje z Grzesiem. A ja zaraz idę pluskać się do wody. Ale powiem wam szczerze, tutaj nic nie widzę przez te słońce zasrane. Czy jest tutaj... Ale woda... Jezu, taka woda piękna. Zaraz wam to pokażę. Za mną ten, czekam na chłopaków. Ale piękna woda, naprawdę cudo. Ale ładnie, Grzesiu, nie?
Bardzo.
Zajebiście.
No.
Woda fajna.
No, na jezioro fajnie.
Widoczki też fajne.
Woda, kameruje.
Ja kameruję, ale nie widzę co. Poszedł.
Ceny,
No.
No.
żeby popływać na takich deskach,
No.
No.
nie? Za pół, pół, pół godziny masz siedem euro, a godzinę masz dwanaście euro.
dziesięć euro. No. Tak.
Ty, to ja idę przybierać ręki i kończymy streama i idziemy pływać.
Ale fajnie, zajebiście.
Dobra, Adam, to jest zachęta na streamka i na śledzenie kanałów na Instagramie i na Twitchu i na YouTube od
Ja na to idę, bez kitu, nie?
Ale zarąbiście.
Kasi. A ja aktualnie kończę streamka, wypożyczamy deskę i pływamy.
Ale kto jest na czacie?
Adam.
Adam. A.
Ale zarobiście.
Ale zarąbiście, Dawid, patrz.
Trochę żal kończyć streama, ale no.
Ale ładnie.
Woda i deska przemawia do mnie.
Tam nawet nie, nie wiem, czy to widać tam, to oddaje, jak tam wygląda.
Nie wiem, ale tu bez oddaje, nie?
Adam oddaje widok czy nie?
O. Widać tą lazurową wodę?
Nie wiem, czy widać.
Lazurową wodę widać?
Teraz jak tam słońce przyświeci, co?
Zależy jak świeci.
To co, jutro idziemy na, na deski do pływania?
Jutro na deski, jutro na, na takie deski idziemy do pływania.
Pokaż, jak to wygląda. Pływające.
Tam niektórzy ludzie jeszcze pływają, nie?
Potem jak to, Dawid, jeszcze zrobimy zdjęcia sobie tutaj na tym, tym podejście.
Tu jest jeszcze taki podest. Ludzie chodzą. Się wbije na górę. I słuchajcie, najgorszy etap. Do połowy jest git.
No. Teraz ja zrobię. Trzy, cztery.
Grzesiek, to jest piasek.
No to nie. To czemu tam jest ten?
Trzy piasek!
Ty, ja płynę na tą platformę tam.
Ale z kamieniami trochę jest.
No to go, możesz sobie tam poskakać.
A jest tam coś?
No można skakać chyba.
Ja się wbiję na platformę, nie?
Możesz, tam jest drabinka.
Ale fajnie, Krzysiu. Zrobiłeś mi fajne widoczki?
No.
Ale zimno. Dziś stara baba Asia jak się dobrze bawi. Zej. Zej.
<laughs>
Te dzieciaczki nie wiedzą, o co chodzi, nie? Ta dziewczynka tam lata, nie? Kasia w naturalnym środowisku.
No właśnie, to tak to wygląda. Chłopy siedzą tutaj z ręcznikami, a kobieta skacze na trampolinie.
Naturalne środowisko.
Iść.